I'll never let you go. You are the only one.
Witam, z tej strony Katon967, oto recenzja Eureka Seven AO. Eureka Seven AO jest kontynuacją anime Eureka Seven, ale wydarzenia z tego anime nie są bezpośrednio związane z pierwszą częścią. Główni bohaterowie pierwszej części, Lenton i Eureka, wzięli ślub, a potem urodził im się syn, tytułowy Ao. To właśnie on jest głównym bohaterem tej historii. Akcja opowieści ma miejsce w naszym świecie w niedalekiej przyszłości, a dokładnie na Okinawie. Z nieznanych powodów ciężarna Eureka przeniosła się do naszego świata, a Lenton gdzieś zniknął. Na jednej z wysp Okinawy Eureka urodziła Ao i przez pewien czas żyła razem ze swoim synem. Pewnego dnia Eureka także zniknęła bez śladu, a chłopiec został przygarnięty przez miejscowego lekarza imieniem Toshio Fukai. Niestety Ao miał ciężkie dzieciństwo. Mieszkańcy Okinawy byli podli i niemili dla chłopca w związku z tym, że jego matka nie pochodziła z Okinawy. Jedyną osobą oprócz Toshio, która była przyjaźnie nastawiona do Ao, była Naru, dziewczyna, która szybko się z nim zaprzyjaźniła. Lata mijały i pomimo bycia na marginesie, życie Ao przebiegało beztrosko. Do czasu. Pewnego dnia Okinawę atakuje sekret, przypominającą maszynę, tajemnicza istota, o której prawie nikt nic nie wie. Pod wpływem wielu okoliczności Ao odnajduje bransoletkę, która kiedyś należała do jego matki. Okazuje się, że owa bransoletka jest kluczem aktywującym Nirwasza Neo, mecha, który był pilotowany przez Eurekę. Ao postanawia zasiąść za sterami Nirwasza Neo, by pokonać Sekreta. Gdy udaje mu się to zrobić, zostaje wciągnięty w konflikt pomiędzy ludźmi a sekretami. Dodatkowo zostaje zwerbowany przez Generation Blue, organizację, która specjalizuje się w walce z sekretami. Ao postanowił osiągnąć dwa cele: powstrzymać sekrety przed zniszczeniem ludzkości i odnaleźć swoją matkę. Pomimo tego, że Eureka Seven AO przedstawia nową opowieść, występuje masa nawiązań do pierwszej części i osoby nieznające pierwszego anime Eureka Seven poczują się zagubieni, oglądając ten tytuł. Akcja ma miejsce w naszym świecie w przyszłości, ale z elementami świata Eureka Seven. Na przykład tak samo jak w poprzedniej części występują tak zwane cząsteczki trapal, które umożliwiają obiektom unoszenie się w powietrzu. Historia potrafi być interesująca, a klimat i tajemniczość zachęca do dalszego oglądania. Sceny akcji potrafią być wciągające i epickie. Nie brakuje też scen dramatycznych i komediowych.
a nawet takich, które wyciskają kilka łez. Niestety fabuła chwilami zawodzi, głównie przez częste przyspieszanie akcji. Przez to wiele wątków zostaje porzuconych, zanim się rozwiną. 24 odcinki to za mało, by odpowiednio przedstawić taką historię. Można by było zrobić 50 odcinków, tak samo jak w poprzedniej części. Wtedy historia byłaby bardziej spójna i logiczna. Czasem można się gubić przez nadmiar informacji i nie wszystko zrozumieć. Wgłębiając się w fabułę, można zauważyć wiele nieścisłości i niedomówień pomiędzy wątkami z Eureka Seven a wątkami z Eureka Seven AO. A czasem wyraźnie widać przerost formy nad treścią. Na przykład zamiast umiejętnie poprowadzonej fabuły są pokazane epickie walki mechów, ignorujące logikę i fizykę. Fabuła jest trochę ratowana przez szybkie wyjaśnianie wątków. W nowej opowieści pojawia się dużo nowych postaci. W tej części prawie nikt ze starej obsady nie występuje. Jedynymi osobami z pierwszej części, którzy występują, są Renton i Eureka, jednak nawet oni nie dostali dużo czasu antenowego. Niestety przez spłycanie fabuły niektórzy bohaterowie dostają mało czasu na przedstawienie swojej osobowości, a niektórzy nawet w ogóle. Jednak wiele postaci dostają wystarczająco dużo czasu, by przedstawić swój charakter, a nawet zyskać sympatię widza. Na przykład Ao, który odziedziczył wiele cech po swoich rodzicach, zarówno wyglądu, jak i charakteru. Zachowania niektórych bohaterów wydają się nielogiczne i bez wiarygodnego uzasadnienia. Nawet sam Ao przy pewnym bohaterze stwierdził, że go nie rozumie. Nie jest to wina samych bohaterów, ale raczej uproszczenia fabuły, braku wyjaśnienia zachowań bohaterów i porzucaniu wątków z nimi związanych. Podobnie niestety bywa z ich relacjami. Na przykład przy niektórych scenach widać, że pomiędzy Ao i Naru powstaje uczucie i ta dwójka naprawdę coś do siebie czuje. Ale ostatecznie przez uproszczenia fabuły nie dochodzi do czegoś więcej. Eureka Seven AO nie posiada tego, co posiada jego poprzednik, czyli dobrego poprowadzonego romansu, a wielka szkoda, gdyż Ao i Naru pasują do siebie, ich relacja miała podstawy, by rozwinąć się w miłosny związek. Tak samo jak poprzednie anime, Eureka Seven AO prezentuje wysoki poziom graficzny. Kreska, tła i płynność animacji są zadbane i szczegółowe, tak samo design postaci i mechów.
Jest mnóstwo scen akcji z udziałem wielkich robotów, które pod względem graficznym wyszły świetnie. Gdyby nie fakt, że czasem pojawiają się sceny uproszczone i niedorobione, to całokształt graficzny byłby bez zarzutów. Muzyka także robi wrażenie i wpada w ucho. Soundtracki dobrze się sprawują jako tło podkreślające klimat danych scen, choć zdarzają się utwory średnie i przeciętne. Za muzykę odpowiada Koji Nakamura, który brał udział w stworzeniu soundtracków do pierwszego anime Eureka Seven oraz skomponował ending do filmu Eureka Seven Pocket Full of Rainbows. Openingi, endingi i utwory wokalne też wpadają w ucho, a niektóre piosenki są po prostu tak niesamowite i magiczne, że trudno znaleźć słowa, które mogą je opisać. Podsumowując, Eureka Seven AO pomimo potencjału, które posiadało, koniec końców nie dorównał swojemu poprzednikowi. Przede wszystkim spłycanie fabuły i nadmierne przyspieszanie akcji bardzo zaszkodziło temu anime. To nie jest ten sam tytuł co pierwsze Eureka Seven i przy zabieraniu się za niego błędem jest robienie sobie wysokich oczekiwań co do tego tytułu. Zresztą trudno powtórzyć tą samą epicką i piękną opowieść co w Eureka Seven. Mimo wszystko to nie jest zły tytuł. Zwyczajnie twórcy albo nie umieli zrobić drugi raz ten sam świetny tytuł, albo w pewnym momencie zaprzestali dalszej produkcji. Nie wszystko zostało dobrze zrobione, ale wiele rzeczy już tak. Na przykład wiele epickich i wzruszających momentów, ciekawe niektóre wątki, wciągająca akcja, bohaterowie, którzy potrafią wzbudzić sympatię i w miarę dobrze zrobiona warstwa audiowizualna. To wszystko sprawia, że tytuł jest wart obejrzenia. Ja oceniam cały tytuł dość dobrze, pewnie głównie przez to, że jestem fanem Eureka Seven. Pokochałem przygody Rentona i Eureki, dlatego cieszę się, że w tym tytule mogłem zobaczyć ich jako dorosłych i poznać ich syna. A tak na marginesie, awatar mojego kanału pochodzi z tego anime. Jest to twarz Nirwasza Neo. Wstawiłem go jako awatar, gdyż bardzo spodobał mi się jego design. Plus uwielbiam Eureka Seven.